Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jest oczywiście załoga An Antoni, Antua, Antek, Antoś, Antosz, Świętosz.
Dzień dobry, dzień dobry.
I siemano Adriano!
Ten topór.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam.
I co tam panowie?
No co, VAGNER nam zjechał.
Przy... VAGNER, a, tylko bo teraz ten VAGNER to jest taki mało popularne nazwisko, a mówimy, a
Tak. Ale jak kojarzycie takiego sumiarza z Discovery Channel albo innych programów, no to taki yy, Czech, Czech blondasek, no to właśnie to jest od jego marka.
no się kiedyś oglądało.
Także specjalizują się w sumiarstwie, no trochę tego towaru nam zjechało.
Zobaczcie. Tak to, tak to wygląda. Więc można w sumie powiedzieć, że już na stacjonarkę kolejny brand nam dochodzi i gdzieś tutaj będziemy, no gdzieś, gdzieś, gdzieś go tutaj tego Wagnera ulokujemy.
Blokowali.
Ale są, są, są już dostępne internetowo wszystkie, jakby cały asortyment Wagnera. Tu jest fajne, że jakby katalog marki nie jest wcale taki wielki. I do łowienia sumowego, tu mówię głównie o takim aktywnym, wertykalnym łowieniu, wcale nie trzeba dużo gratów. Kilka podstawowych rzeczy w zupełności wystarczy, żeby wyczerpać ofertę do wertykalnego łowienia sumków. Zaczynam, zastanawiam się, od czego zacząć, bo y, mamy i tak, i żyłeczki, y, przepraszam, i y, mono, i
Nagranie na parę to jest M K, druga S K.
Plecionki.
plecionki, y, są wędki, są y, krętliki, akcesoria, są kołowrotki, y, rurki, coś tam, coś tam, coś tam.
Takie nagranie poprzednio z panem przedstawicielem Wagnera.
Tak, właśnie zapomniałem wspomnieć, bo już jeden odcinek o Wagnerze nagraliśmy z kolegą Michałem Chełkowskim, który przyjechał tu specjalnie do nas, żeby nagrać film. Bardzo dobrze się nagrywało. Film trwał ponad czterdzieści dwie minuty z tego co pamiętam. Opowiadał, opowiadał, no jak bardzo, bardzo szybko czas mija w dobrym towarzystwie, jak to się mówi.
<laughs>
Natomiast jak już Michał pojechał i ja ten materiał zgrałem i wrzuciłem go na YouTube'a, to się okazało, że coś się pokićkało i z tych czterdziestu dwóch minut filmu zostało tylko siedem.
Rozumiem, że jak długo ze sobą.
Jakaś taka środkowa część. Więc może kiedyś przy innej okazji będzie możliwość jeszcze raz nagrać, to, to wtedy, wtedy nagramy z Michałem albo, albo, albo z, z, z Wagnerem, Jakubem może, zobaczymy. A dzisiaj nagramy solo, bo my też trochę co nie coś, coś tam o tych rybach wiemy. Zaczniemy chyba od haczyków, żeby wam pokazać. Haczyków Antek są trzy modele, tu mamy wszystkie.
Jest model tak, Ebro, Livebait, Power Octopus.
O. O, i te są akurat wszystkie trzy obok siebie.
Tak, trzy modele, dokładnie tak.
Zobaczcie, VAGNER ma w swojej ofercie trzy modele haka. No, różnią się troszeczkę jakby wygięciem, łukiem kolankowym, ale jakby wszystkie są grube, mocne. W paczce mamy cztery sztuki. Rozmiarówka tu jest tak osiem zero, do jeden przez zero. Czyli dość spore. No tutaj, tutaj jakby nie ma haczyków na uklejki. Ważne w haczykach od Wagnera jest to, nie wiem, czy będzie widać, że oczko mają jakby pełne. Nie ma, nie ma, nie, nie wiem, nie wiem czy kurczę. Antek, jak to wytłumaczyć? <laughs> Bo wiecie, w wielu hakach to oczko jest takie, jest takie jakby, jest takie tylko jakby dogięte.
Tu jest, zespa tu jest zespawany. No, a tutaj jest, tutaj był spaw normalnie zrobiony, widać.
Dogięte, a tak, to jest normalnie scalone.
Tak.
Oczywiście haki są U V i są wszystkie powlekane. Powlekanie daje nam to, no, sumki jak tam wąsami podpływają i macają naszą przynętę, nasz zestaw, to czują te wszystkie elektrostatyczne napięcia i jest to po to właśnie, żeby sumek tego metalu nie poczuł gdzieś tutaj przy przynęcie, bo właśnie wtedy potrafi niby chcieć wziąć, a w ostatniej chwili się odkręci i ucieknie. Także mamy właśnie haczyki, model tak wyglądający, nazywa się Live Bait. Drugi model tak wyglądający, łuk kolankowy, nazywa się Ebro i trzeci model Power Octopus nazywa, nazywa się i też mamy go w ofercie. Pakowane po cztery sztuki. Zaraz będą lądowały na ściance. Kolejną taką rzeczą są silikonowe rurki. One są w różnych średnicach. Zobaczcie, mamy, zaraz wam pokażę, grubsze i cieńsze. Kurczę, nie wiem, czy widać. O tak, tak będzie widać. Nie będzie widać. Uciekają dla mnie. O! Jaka sierota. <laughs> Muszę się schylić.
Czyli zamówienie było duże i zostało rozdzielone na dwie paczki.
Już łapiemy sobie. Pyk. I tymi rurkami możemy sobie zabezpieczyć wszystkie elementy naszego zestawu, naciągnąć to, wiecie, nawet możemy usztywnić zestaw, nawet na przypon do samego haka e, możemy schować wszystkie łączenia, krętliki.
Czyli zamówienie było duże i rozdzielone na dwie paczki. Halo! Rozumie pan? Czyli zamówienie było duże i rozdzielone na dwie paczki.
Możemy też sobie to uciąć kawałek, na przykład zablokować e, na haku rosóweczki, żeby gdzieś tam nam, czy żywczyka, żeby nie spadał.
Panie to nie Panie to nie przyjmie.
Także takie akcesoria też są dostępne. Kolejnymi akcesoriami od Wagnera są ciężarki ołowiane przelotowe. Takie, zobaczcie, grube, grube pałeczki. I co ciekawe, wszystkie są o zapachu czosnkowym. Antek, wąchałeś plecionkę?
Anulować bądź zaproponować coś innego.
Bo tak robiłeś.
Plecionkę?
Ma zapach czosnkowy?
Nie, nie wąchałem, wiesz co, poprawiałem okulary sobie.
A, Antek sobie tak okulary poprawiał, a ja myślałem, że on, że plecionkę wącha, czy jest czosnkowy aromat.
Nie, bo mi, bo mi lekko przyparowało jedno oko, musiałem poprawić. Nie, nie, nie.
Także y, jest jakaś tam właśnie jakiś taki myczek dodatkowy.
Plecionka nie ma, plecionka nie ma tego zapachu.
I oczywiście są wszystkie ciężarki malowane, tak żeby też tutaj sumek nie poczuł żadnych metalicznych. Mamy tak dwadzieścia, czterdzieści gramów, sześćdziesiąt gramów. Chyba jeszcze cięższe były, a, a gdzieś nam się, gdzieś nam się schowały. sześćdziesiątki chyba są najcięższe. Natomiast pokażemy Wam haki.
A nie ma ich tu nigdzie?
E, tak zwane, tak je nazwaliśmy, e, mormyszki mazurskie. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy taki hak, żeby sobie e, na zestawie i też zalatuje cesnakiem. E, sobie wiążemy, możemy tutaj jakoś do zbroje dać, możemy założyć jakieś rosuwy. Hak jest mocny, gruby. Oczywiście jest to wszystko malowane i dodatkowo ma aromat. W ogóle fajne opakowania Wagner robi. Zaraz jeszcze do tego wrócimy. Akurat te jig driftery mamy sto osiemdziesiąt gramów, jest sto trzydzieści gramów, jest dziewięćdziesiąt gramów i najmniejszy, najmniejsza mormyszka ma gramów pięćdziesiąt. Oprócz tego na przykład z takich akcesoriów od Wagnera e, są nakładki na paluszki, żeby sobie zabezpieczyć, żeby tam nam sumek nie poharatał podczas e, trzymania zestawu. E, oczywiście cała gama mocnych e, krętlików. Antek, ja chcia, wiesz, tak, e, chciałem tylko wspomnieć, że właśnie fajne są te ekologiczne takie opakówki.
No.
I tu mamy na przykład krętliki.
Mamy.
E, a weź wyciągnij, bo jeszcze w środku one są w, e, też ciekawie spakowane.
Pokaż.
Mamy osiem sztuk krętlika, krętlików w paczce. Nie ma? Są. Patrz, widzisz? W papierowym takim woreczku.
Mhm, mhm. Tak, jeden jest na ekspozycji, a reszta jest w środku.
Mhm. I te wszystkie takie malutkie akcesoryjka też są tak spakowane. Bardzo fajnie to jest pomyślane, estetyczne, ładne. No i
No i zgnije w krzakach, a nie będzie...
<laughs> dokładnie do, <laughs> dokładnie tak, ekologiczne.
Cieszyło, cieszyło oko, jak zajdziesz na miejscówkę.
No i ym, krętlików mamy rozmiar y, czwóreczka, trójeczka, dwójeczka, jedyneczka y, do dwa przez zero. Słuchajcie, zaraz wam powiem, ile ma. trzysta kilo? No tak, tak by wychodziło. trzysta kilogramów wytrzymałości ma ten dwa przez zero, a ten najmniejszy, czwóreczka, ma osiemdziesiąt kilogramów. No mega mocne.
No, bardzo mocarne.
Patrz, nawet jest, Wagner ma w swojej ofercie taki Trójnik. Żeby sobie zmontować zestawik. sto osiemdziesiąt kilogramów wytrzymałości. Też ma w swojej ofercie Wagner kółeczka łącznikowe prasowane, takie najwyższej jakości, najmocniejsze.
Kółeczka. No, bardziej koła łącznikowe.
<laughs> Dokładnie, koła zamachowe, łącznikowe. sześćdziesiąt osiem kilogramów, dziewięćdziesiąt kilogramów. Kurde, jaka to by musiała być ryba, żeby to rozprostować. Antoś, a to byś mi pomógł jeszcze tu wyciągnąć?
No. No pokaż.
Zobaczcie, tak ma ciekawie Wagner spakowane kwoczki. Kwoki mamy, poczekaj, jeszcze tylko po...
Tak, to jest. O. Tu jest nawet napisane, zobacz, to takie detale śmieszne też.
Ehm, trzy i pół centymetra, trzy, dwa i pół centymetra. To chyba chodzi o, o dokładnie o ten element kwoczący, bardzo ładnie spakowany, nawet to taki.
Końcówkę do, do kwoczenia. No. Tak, i zobacz, tu jest napisane. Jestem twoim nowym kwokiem, zróbmy trochę fal razem.
Okej, okej. Mapa batymetryczna Zegrza jest namalowana na, na tekturce.
Okej, okej. Tak, tak, tak.
Fajnie to jest spakowane.
No, ładnie to wygląda.
No i mamy taki, taki klasyczny kwoczek do, do plumkania.
Blup, blup, blup,
Tak. Także czasami jak widzicie na łodzi kogoś i wydaje wam się, że chce jednym wiosłem odpłynąć, to on nie pływa, on kwoczy. Zresztą będziecie słyszeli takie plum.
blup.
Na Wiśle to często w maju słychać, jak kwoczą. Niesie się to fajnie po wodzie, żeby sumka zachęcić, zatrzymać, żeby go podnieść, zainteresować. To kwoczki od Wagnera też mamy dostępne. Drewniane, drewniane fajnie, bo jakby się komuś wymknął z ręki, to nie zatonie.
Pływa, no.
Nie zatonie, ale ja myślę, że jeszcze można, można by było się pokusić, Antek, o albo przewiercić sobie jakiś, jakiś rzemień, rzemieniowy pasek gdzieś na nadgarstek założyć.
Pływaczek?
No, wiesz, na, gdzieś tam na Wiśle ci wypadnie z ręki, no i trzeba płynąć po niego.
Małą bojkę, no, doczepić. No tak, no. A to kawałek.
Ale ładnie, ładnie są spakowane, przygotowane.
Szkoda stracić taką biżuterię.
Taki nawet na, taki nawet na prezent bardzo fajny temat. O, jest sumek namalowany. Także to bardzo ciekawie wygląda. Zastanawiam się, co jeszcze mamy tutaj od Wagnera, żeby wam pokazać. Oczywiście kołowrotki. Kołowrotki mamy w, dwa, w dwóch rozmiarach. E, Bakrusy pięć tysięcy i osiem tysięcy. No nie są to kołowrotki należące do najtańszych, natomiast są to kołowrotki do zadań specjalnych. Mocne konstrukcje, niezawodne, całe są metalowe.
Nie, to jest normalny tlenowa dobry pokarm wysokobiałkowy.
Zaraz sobie wkręcimy tutaj korbkę. Zobaczcie, jak to przychodzi spakowane. Właśnie, bo ja rozpakowałem i teraz pokazuję, jak to przychodzi spakowane. Więc tak, o!
Twardy kuwerek mamy. Mamy tutaj list żelazny od Jakuba Wagnera, schemat kołowrotka. Tu mamy taką kieszonkę, coś tam możemy sobie schować, jakieś przypony, akcesoria. Oddzielnie jest rączka i oddzielnie korpus. Co ciekawe, tutaj do łowienia z ręki ta pięciotysiączka idealnie by się nadawała. Przełożenie ma poniżej pięć zero do jednego, więc fajnie będzie się, e, będzie się go użytkować. Nie będzie tak ręki męczył, chociaż nie należy do najlżejszych. Ale no tutaj jak się zasadzamy na już na te grubsze, najgrubsze ryby, e, czy to wertykalnie, czy z łapy, czy w trollingu, to nie ma pół środków.
No tak, no, mogą przyzwyczaiły do pływającego to już problem.
Także dwa e, kołowrotki od Wagnera w dwóch rozmiarach, pięć tysięcy i osiem tysięcy. No one powyżej dwóch tysięcy kosztują na półce, ale no tak czasami bywa, że jakość musi, zazwyczaj tak bywa, że jakość kosztuje. Antek, kupisz mi? Dzięki. <laughs> No, ciekaw jestem, jak długo by pożył na Wiśle.
Coś takiego?
No parę sezonów na pewno.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, teraz sobie przejdziemy.
Paweł, mam coś dla ciebie, zobacz, proszę bardzo. Kupiłem ci specjalnie.
<laughs> Dziękuję. Wzruszyłem się. Słuchajcie, od Wagnera też mamy w ofercie plecionki ośmiospotowe i bardzo grube. Różne malowania są, bo mamy kamo, mamy tęczówkę i mamy taki orange,
Troszkę większy od tego.
Halo, dzień dobry, tutaj Łukasz Fatfish, szesnaście koniec dzwonić.
orange fluo. Wytrzymałości sześćdziesiąt trzy kilogramy, siedemdziesiąt kilogramów, czterdzieści jeden kilogramów, więc tutaj no nie ma pół środków.
Zgodzę po o szpulę Daiwa Endzone sześć tysięcy S S L Dostałem informację z magazynu, zainteresowanie się, dlaczego pudełko zostało porzucone i szpula również jest uszkodzona i nie mamy już tej szpuli.
Do łowienia wertykalnego nie mamy co się zastanawiać ze średnicą, tylko grubo sobie wiążemy.
I pytanko, skoro nie ma, e, chciałby pan może podwójnej ceny, czy mamy analogii zielony?
To samo z trollingiem. Słuchajcie, tutaj przyponówka jeden i dwie dziesiąte milimetra, dwadzieścia pięć metrów, sto czterdzieści
Mam rozmiar większy i dwa rozmiary większe.
Rozumiem.
pięć kilo wytrzymałości.
Proszę pan numer konta naszego
To jest tak, to jest
Jest
magazynu.
tutaj Daiwa, to jest dwa zero, rozmiar większy będzie trzy zero, a dwa rozmiary cztery zero.
grubo, bo tak grubo być mać. I w zasadzie tu jest kilka akcesoriów, które w zupełności wystarczą, żeby
Dziękuję, do, do usłyszenia.
Dobra, dobra, całość.
złożyć zestaw. Oprócz plecionek też są dostępne mono lidery super soft.
Da.
Tutaj mamy akurat średnicę zero osiemdziesiąt, pięćdziesiąt metrów. Wytrzymałości ma to czterdzieści kilo. Też fajne takie ekologiczne opakowanko. Zostały nam jeszcze od Wagnera wędki, ale do wędek zróbmy tak, że wrócimy w kolejnym odcinku. Z grubsza tak Wam pokazaliśmy wszystkie te akcesoria, które są dostępne. Oczywiście podlinkuję je Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żebyście mogli przejrzeć, ewentualnie poczytać sobie opisy, rozeznać się, Co z czym się je, co do czego, co może być Wam potrzebne. Także wszystko Wam podlinkuję w pierwszym komentarzu pod filmem. Wysubskrybujcie kanał, w kolejnym odcinku e, e, porozmawiamy sobie o wędkach od Wagnera i też jakieś ciekawe promocje dla Was przy, przygotujemy.
Rozumiem, dobra. To jest bardzo ostre w razie czego daleko.
Nie wiem, czy te nowości, które teraz weszły, są, e, są na jakiejś promce.
Bo to jest naprawdę
Jeżeli nie są na żadnej promce, pamiętajcie, że wpisując hasło YouTube macie minus dziesięć procent na cały nieprzeceniony asortyment.
Dzięki bardzo. Pana serdecznie. Dobra, to.
Nieprzeceniony. Trzeba o tym pamiętać, bo jeżeli wrzucacie do koszyka dziesięć rzeczy, które są na promocji lub wyprzedaży, no to już ten kod rabatowy Wam nie zadziała, bo nie może być promocji od promocji. Natomiast na wszystkie nieprzecenione rzeczy minus dziesięć procent jak najbardziej z hasełkiem YouTube Wam się należy. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do jutra.